No siema, ja jestem s00pcan, a dzisiaj witam Cię w kolejnym odcinku z Vibe RP. W poprzednim odcinku jakieś tam podstawy tego serwera ogarnęliśmy. No i w tym odcinku, gdy minie mi już ta godzina, minie mi za około jakąś jedną minutkę, no to udamy się do miejscówki banku. Na pewno sobie weźmiemy i w tej miejscówce banku wyrobimy te wszystkie potrzebne nam rzeczy, żeby tutaj ładnie grać roleplay. Otrzymałem przed chwilą, gdy weszłem na serwer, jeszcze $400 zasiłku. Dobra, spróbujmy teraz. A my musimy w ogóle go otworzyć. Otwiera się tak samo jak na LS Story z komendą VZ. Silnik. Dobra, czyli teraz już jednak mogę prowadzić te pojazdy. Teraz jednak będę mógł jeździć. No i wybrałem sobie takiego tutaj giganta. W ostatnim odcinku wam nie zdążyłem tego pokazać. Mamy takiego Sadlera, ma taką pakę. No i ja w koszuli tutaj rozpinanej. Proszę bardzo, dresikach tutaj, joggerach. No i w klapkach udajemy się tutaj na podbój miasta. Tylko chciałbym znaleźć na razie bank, no i tak ogólnie pozwiedzać mapę, no bo ostatnio nie było mi to dane, a z buta jakbym miał przelecieć tutaj całą drogę, to wam powiem, no niestety by to było zbyt uciążliwe. Czy idziemy zobaczyć, jak wygląda komenda? Czemu nie? Dobra, no i wchodzimy tutaj na komisariat policji i jak nam się to prezentuje? Prezentuje się nam to, dobra, tu jest tylko wejście dla personelu, no ale ładnie to wygląda tutaj, no więc komisariat spoko, raczej naszą postacią tam zbyt często nie będziemy, mam nadzieję, przynajmniej jak się noga nie podwinie, to tam raczej nie wpadniemy, ale także na kogoś tam <laughs> donosić to wiadomo, że smacznej kawusi, no i wszyscy sobie dokończcie tekst. Dobra, pytanie tylko, gdzie jest jakaś tutaj placówka banku? Widzę, że tu jest kilka domów i są to pewnie domy, które możemy sobie wynająć, jak jakieś motele i tak dalej. Ale mniejsza w to. Nie wiem, czy ja muszę odgrywać, jak na przykład przypadkowo wjadę tu w jakiś, no nie wiem, co to jest nawet, nie? O to po prawej mi chodzi. Czy ja mam takie coś odgrywać? No bo to auto to rzuca na boki jak skurwysyn, no nie wiem, co ja mam odegrać. Ała, boli mnie wszystko, <laughs> czy co? Taka prawda, że on nawet tym czołgiem tego nie poczuje, no lekkie otarcie tutaj na pojeździe jest widoczne. Więc nie wiem, czy to tutaj też tak się odgrywa na tym serwerze jak na LS Stories, że na przykład trzeba napisać, jak się coś wypierdoli. Więc napiszcie mi w komentarzu i dajcie znać, jak to wygląda tutaj. Na przodzie mamy jakiegoś dolarka, mamy czerwone światła, akurat zielone jak się przełączają. Bardzo miło. I tak bym się na nich nie zatrzymał. Czekajcie, tu mamy bank, tak? Dobra, zajedziemy sobie. No i tutaj pewnie wszystkie nasze wszelakie potrzeby sobie załatwimy. Jak pewnie jakaś karta płatnicza i tak dalej do już później biznesów. No raczej by się przydało. Kliknij E, Maze Bank, karta. Nie mam karty, dobra, czyli muszę wejść do środka, czyli później nie będę musiał wchodzić do środka, tylko będę mógł korzystać z bankomatów, które są pewnie Rozmieszczone po mapie. Nie posiadasz wymaganego dokumentu do wykonania tej akcji. W tym świecie dokumenty są nieodłączną częścią twojej postaci i większość interakcji będziesz wykonywać właśnie dzięki temu, że je posiadasz. Istnieje kilka typów dokumentów, które możesz coś tam, coś tam. No, dowód osobisty, prawo jazdy. O Jezu, w urzędzie, na komisariacie lub w szpitalu. Tak, pozwolenia na broń i tak dalej. No dobra, ale ja bym sobie chciał kartę płatniczą wyrobić. Czy to jest w ogóle tak możliwe? Bank sobie wpiszę. Do potwierdzenia tożsamości banku potrzebujesz wyrobionego... Ja pierdolę, to jeszcze musimy teraz, widzowie, wziąć i znaleźć jakiś urząd tutaj. Dobra, tam po drugiej stronie mamy coś czerwonego. Czy to jest urząd? Jak to w ogóle wygląda urząd? No bo na komisariacie policji to pewnie możemy to pozwolenie na broń sobie wyrobić, jak pisało. U medyków pewnie jakieś ubezpieczenie zdrowotne. Ale czy to jest urząd w tym miejscu, proszę państwa, czy to nie jest urząd? To jest sala konferencyjna. Nie no, to na salę konferencyjną raczej mi nie po drodze tutaj moją postacią. Pytanie, czy da się tu załączyć taką dużą mapkę, ale pewnie nie, więc będę musiał jeździć tak na pałę i może akurat trafię tutaj na ten urząd. Włączyłem sobie tognik, że w razie bym kogoś poznał, to żeby go później jakoś rozpoznać, no bo mogą te postacie wyglądać mniej więcej tak samo, no i ja już nie rozróżnię, ale kiedyś najwyżej sobie włączymy to tognik, żeby po prostu grać już takie hard RP, ale na sam początek sobie pogram z tym. No patrzcie ty, no jak na złość tego urzędu tu nie ma. Pytanie, gdzie ten urząd jest tutaj umiejscowiony? Komisariatów policji to już na radarze po drodze widziałem co najmniej ze 3. Tam mamy jakiś dowód, więc obstawiam, że tam jest ten urząd, w którym wyrabiamy sobie właśnie nasze wszystkie dokumenty wszelakie potrzebne. No i dobra, tutaj pewnie jest ten nasz urząd, tak? Dobra, wysiadamy z tego pojazdu. Nie gaszę tego silnika, bo mi się nie chce. Pytanie, czy ja tu muszę tankować paliwo, czy tutaj nie muszę tankować paliwa. Pewnie muszę, ale nie wiem jak i nie wiem gdzie, bo żadnej stacji tutaj na mapie nie widziałem, więc może akurat nie trzeba. Musimy odmrozić. Tutaj mamy bankomat, ale na razie nie mamy dowodu, żeby mieć bankomat, więc bardziej tutaj w głąb musimy wejść tego urzędu. No i tutaj mamy ten urząd. Aby opłacić mandaty, wpisz mandaty. Tutaj mamy związane z dorywczą pracą, więc na początek później, widzowie, możemy jeszcze jakąś dorywczą pracę sobie też ogarnąć. No i mamy tutaj pracę śmieciarza, kuriera, jak i taksówkarza. Jaka praca to będzie opłacalna? Taksówkarz to pewnie ludzi będzie mało jeździło tymi taksówkarzami. Chyba że to po prostu zasiedzenie na służbie, ale ja zresztą nie znam zbytnio mapy, jak oni mi zaczną gadać, więc to będzie Też niezbyt mądra opcja. Śmieciarzem raczej też nie. Kurierem na sam początek? Spoko. Gratulacje, wybrałeś swoją pierwszą pracę dorywczą. Możesz od razu zacząć zarabiać swoje pieniądze. Na mapie zaznaczyliśmy miejsce, gdzie możesz udać się, by rozpocząć pracę. Dobra. Wiem, na razie trzeba wyrobić dokumenty, więc pracę już sobie wzięliśmy, jakiegoś kuriera. Tutaj możemy mandaty, no bo wiecie, na początek trzeba zarobić na wszystko, a później już wkroczyć w jakiś inny tam klimat, wiadomo, ciemniejszy jak zawsze, bo to lepiej się ogląda po prostu, mi też się to lepiej gra. Tutaj zdejmiesz blokadę z twojego pojazdu, użyj komendę odblokuj, ja tego nie potrzebuję. Tu mogę zarejestrować swój... Nie znaleziono takiej komendy, czyli jednak chyba nie mogę albo już nawet nie muszę. Aby wyrobić dokumenty, to kosztuje 50 dolców. Wpisujemy dowód, oferta, gotówką raczej zapłacimy, bo karty jeszcze nie mamy. Co my tutaj jeszcze mamy? Wyróbmy sobie wszystko, żeby było nam to już na zapas. Czy licencja taksówkarska jest nam potrzebna? Nie, bo na taksówkarza nie startujemy. Tutaj musimy wpisać prawko, pyk, gotówką, dobra. Czyli mamy prawko już kupione, mamy kupiony dowód, więc elegancko mamy teraz dokumenty, możemy udać się, mam nadzieję, już nareszcie do tego banku, wyrobić tą kartę, no i jeszcze udamy się w tym odcinku na kuriera. Aha, i tu jest przedsionek, dobra, bo nie w tą stronę do wyjścia. Dobra, auta nam na szczęście jeszcze nie zajebali. Kuriera mamy oznaczonego na mapie, ale chciałbym sobie wyrobić kartę, nawet nam się zaznaczyło to na GPS-ie, jest to za 2,5 kilometra, ale ja chciałbym sobie wyrobić na razie konto w banku i tylko pytanie, w którą to było stronę. Dobra, to ja spróbuję się jakoś dostać teraz pod bank, no i widzimy się po prostu na miejscu. W ogóle tutaj mamy jakieś serduszko, po prawej mamy jakiś brylant, no i to trzeba tutaj również obadać, co to jest. A ta miejscówka w sumie to jest ta sama, co jest w GTA San Andreas, co na Net for Game tu był Son na przykład. Kto kojarzy, może napisać w komentarzu, kojarzę. Dobra, no i wbijamy sobie. Tutaj mamy jakiegoś jubilera. Pytanie, czy ja mogę go skroić? Raczej jako nowa postać to na pewno nie. Tak mi się przynajmniej wydaje, plus musiałbym być w jakichś grupach tutaj zorganizowanych. Tutaj mamy, aby skorzystać z bankomatu, kliknij E. Dobra, ale ja tu nawet nie mogę nic chyba kupić. To jest po prostu chyba jakiś jubiler dla organizacji, żeby go po prostu obrobić. A jak? A nie, czekajcie, sklep z ubraniami, ubranie, ty to mogę jednak coś chyba tutaj. Aha, i tutaj mamy zegarki, tak? I to są te drogie. To są zegarki za 15 koła na przykład, za 12 koła. Dobra, to na razie nie nasz pułap.
Więc zawijamy stąd w podskokach. Tutaj mamy również jakiegoś dolarka. Te dolarki to są bankomaty, będę wiedział. Pytanie, co to jest to serduszko? Nie ma... I co, zajebali mi furę, ta? Nie, fura stoi tam. Bo tu ktoś podjechał autem. Ja tą furę to lepiej sobie wezmę, bo zaraz jej nie <laughs> będę miał, znając życie. Bo ja ani jej nie zamykam, ani silników nie gaszę. A zaraz mi się tu jakiś gangsta wpakuje i będzie po mnie. No ale furę miał ładną. Dobra, my zawijamy. My zawijamy, zobaczymy, co to jest to serduszko. Mam nadzieję, że to żadne tutaj playboye nie będą. No bo od razu z automatu poleci tutaj ograniczenie na film wiekowe i tak dalej. Więc fura zaparkowana, silnik niezgaszony w razie by do mnie napierdalali, nie wiem z jakiego powodu, ale różnie to na tych roleplayach bywa. Tutaj mamy kosmeterię. Dobra, i co ja mogę sobie kupić w kosmeterii? No, ja raczej nic. No i wracamy tutaj, widzowie, po krótkiej przerwie. No bo niestety, gdy tu podjechałem do tej siedziby Life Invendera, czyli tej aplikacji od serwera, na którym jest taki portal jak Facebook po prostu tutaj na tym roleplayu. To mi tutaj skraszowało, bo się budynek nie wczytał. No i my dojechaliśmy sobie już na spokojnie tutaj pod bank Flekka Bank. No i my już jesteśmy tutaj w banku. Teraz klikamy sobie ukośnik bank. Twórz konto osobiste, tworzymy dla Ciebie konto bankowe. No i mamy Calvin Santana, tutaj mamy nasz odcisk palca. Ile mamy na koncie, czy mamy kredyt, czy mamy jakieś dotacje. Czyli my możemy tutaj brać nawet jakieś kredyty. O, to akurat ciekawe, bo czasami by się tu jakaś gotówka na szybko przydała, a później by zawsze można było ją oddać. Tutaj mamy karty. Zakup nową kartę. Zakup kartę za jedyne 100 dolarów, dobra. Czyli mamy nową kartę płatniczą, elegancko. Tutaj mamy zarządzaj kartami i tutaj mamy to wszystko rozpisane. Tutaj mamy konto grupy, nie posiadasz żadnej grupy, czyli to pewnie chodzi o te grupy przestępcze lub jakieś rządowe i tak dalej. Tutaj mamy numer konta bankowego, jeżeli byśmy chcieli komuś zrobić przelew. Nadaj danymi lub przelew anonimowy. Dobra, no i już mamy konto w banku. Teraz fajnie by się było udać do tej naszej pracy kuriera. No i postaram się jakoś znaleźć, chociaż może być to kapkę ciężkie zadanie, bo jak wyjebało mi crasha, no to ja wtedy straciłem już tego GPS-a, gdzie miałem to zaznaczone, ale tutaj mamy coś na mapie i wygląda, jakby to miało być gdzieś tutaj, chociaż czy taki czerwony pojazd to jest to, no nie wiem, na razie mi się otwierają drzwi. Wygląda to jak miejsce na kurierów, tu pisze no parking. Czy to jest to miejsce na kuriera, gdzie ja chciałem być? Zaraz to sprawdzimy, tu sobie zaparkujemy. No i udamy się tutaj na szybciora sprawdzić, czy tutaj się pracuje na tym kurierze Czy to nie jest w ogóle tutaj. No i chyba mi się wydaje, że to nie jest tutaj. A poza tym to nie jest raczej to, no bo od tamtego miejsca miałem jakieś 2,5 km, ale aż tyle raczej nie przejechałem, jadąc w tą stronę. Chociaż kochani, z tego co ja widzę u góry, tutaj jest auto shop, czyli tutaj będzie pewnie jakiś komis lub jakiś salon pojazdu, przynajmniej tak mi się wydaje, że tu się jakieś pojazdy sprzedają. W poszukiwaniach pracy, nie? Pracę znalazłem szybciutko w urzędzie pracy, ale teraz weź kurwa i ją zlokalizuj tutaj na mapie, gdzie ona jest, nie? Jak tam do niej dotrzeć, jak tu nie ma żadnego takiego jakiegoś większego znaczenia. Jedno wyglądało tam jak ten Patriot, co wcześniej wspomniałem. A tak to no, nic tam nie było. Tu jest, znowu się wracam w stronę spawnu i w sumie to robię kółka, a tak poza tym to osób to ja tu praktycznie widziałem ze dwie i to na awku, które stały na poboczu. No tutaj o tej godzinie zdecydowanie się nie opłaca grać, bo szedłem w godzinach takich południowych. Na serwerze mamy osób 20. Jak na taką dużą mapę kogoś tutaj znaleźć naprawdę jest ciężko, ale widziałem wczoraj w nocy, że było ich tutaj aż 350 osób, więc było ich całkiem sporo, no ale wtedy niestety nie miałem jakoś ochoty tutaj wchodzić i nagrywać, a że dzisiaj mnie naszła, to jak na złość nie znajdę teraz pracy. Tutaj mamy te osiedla takie jak patelnia na przykład na Grove Street, czyli tutaj pewnie jakieś gangi przesiadują, jak mi się nie myli, pewnie o 20 na Hood Gamingu, czyli tym HG, na tych spotkaniach pewnie roleplayowych i tutaj wielkie decyzje zapadają o drive-by'u na innych gangusów tutaj z zapłota po prawej stronie na przykład. No i inne takie. Dobra, tam mamy w ogóle ciężarówkę na mapie. Pytanie, kochani, czy to jest to miejsce, do którego ja chciałem dojść? Tutaj po prawej na dole, a ja pojechałem w górę, ale tu chyba za chwilę powinien być jakiś zjazd, nie? Bo tu kurde nie ma nawet gdzie zjechać tak grzecznie poboczem. A nie, dobra, tutaj znajdę drogę. Mam auto terenowe, więc raczej nie powinno być problemu, żebym ja tutaj zjechał sobie po tym. No bo to jak widzicie, no pyk, pyk, no nadwozie wszystko elegancko dostosowane. Tą ciężarówkę mamy w tą stronę. Jest problem tylko taki, że ja tu później, jeżeli to jest ta praca, to strasznie w chujowym miejscu jest. No i ciężko będzie tutaj do niej natrafić, bo tu w sumie na pałę zajechałem, nie? A i tutaj mamy pracę kuriera i wpisujemy ukośnik kurier. No i respi nam się auto, no i wsiadamy do pojazdu i mamy udaj się do miejsca zaznaczonego na minimapie, aby odebrać paczkę, więc pewnie muszę wpisać V silnik, żeby odpalić pojazd. Przekręca kluczyk w stacyjce pojazdu, tutaj Calvin nasz Santana. No i mamy kilometr i 300 metrów, żeby pojechać po paczkę lub ją tam dostarczyć. Za chwilę się Dowiemy, gdy dojdziemy sobie już na miejsce. I możecie, moi kochani, napisać w komentarzu, czy chcecie odcinki takie jak na przykład ten, że sam sobie tu jakoś kminię, niekoniecznie odgrywam z innymi osobami, czy wy chcecie po prostu głównie roleplay z ludźmi, a takie granie jak ja tutaj mam, to po prostu je wycinać i pomijać. Napiszcie, jakie tutaj formaty odcinków wam się najbardziej podobają. No i ja postaram się do was tutaj dostosować, no i już tutaj na skróty troszkę, ale wciąż nie po krawężnikach, więc wciąż w miarę roleplay. Dobra, no i my zajeżdżamy sobie z tą paczką tutaj pod tą bramę. Udaj się do miejsca zaznaczonego na GPS-ie, aby dostarczyć paczkę. Nie, dobra, czyli my z tego miejsca tą paczkę dopiero odebraliśmy. No i za jakieś 2,5 kilometra będziemy musieli paczkę komuś dostarczyć, czyli z punktu A do B musimy przejechać, no i tak to się pewnie zarabia. A ile się zarabia? No to zobaczymy zapewne za chwilę, chociaż tę pracę pewnie, wynagrodzenie z tej pracy odbieramy w urzędzie, bo jest to praca dorywcza tutaj, którą pewnie sponsoruje nam nasze tutaj miasto kochane, jakim jest Los Santos. No ale jak zarobimy tam trochę dolców, będziemy mieli na jakieś inne biznesy, no bo wiecie, z gołą dupą iść i gangstera udawać to też tak o. Sobie dorobimy na spokojnie, po cichu, później również po cichu będziemy jakoś trzepać tutaj pitos, jakieś współpracę nawiążemy tutaj, mam nadzieję, z jakimiś dobrymi mordeczkami. No i polecimy wtedy już ostro tutaj z roleplayem. No i chuj bombki strzelą, nie w tą stronę, bo mamy tutaj na samej górze ten punkt, a ja jestem na moście na dole. Dobra, no wrócimy sobie pod ten prąd, tu i tak auta nie jadą, więc nie będę udawał, że coś tutaj najeżdża, jakieś auto widmo, którego tak naprawdę nie ma, więc sobie wyjadę, no bo tutaj ruchu nie ma, jest na serwerze 20 osób. Dobra, no i moi kochani, my jesteśmy już tutaj na miejscu chyba, tak? To jest o tutaj, tak? No i dobra, my już dostarczyliśmy pojazd i mamy wrócić do bazy, aby odstawić auto. No i teraz pozostało nam 3,5 kilometra, żeby wrócić do bazy. No i może dowiemy się, ile na takim interesie zarobiliśmy. No i w sumie ta praca jest znacznie dalej, bo tego Patriota mamy tutaj po prawej stronie, a do tej bazy kuriera mamy jakieś 3 kilometry, więc od tego miejsca, więc dobrze mówiłem, że nie jest to to miejsce. A wy możecie w komentarzu napisać, co to w ogóle jest. No i my sprawdzimy, ile nam się udało tutaj zarobić, gdy tylko udamy się na miejsce i odstawimy nasze popierdalające, wygląda w sumie jak pony z GTA San Andreas, a co to jest, to napiszcie również w komentarzu. Ja lubię dużo komentarzy i to fajnie później pozycjonuję filmy. O kurde, ale żeś się tu chłopie driftem wpierdolił. Ale widzę, jak w tą stronę pojadę i w tą w dół, to jest tyle samo kilometrów. Dobra, jedziemy tym mostem, tylko że to było gdzieś na dole. Pytanie, jak ja z tego mostu będę Mógł teraz nagle wziąć i magicznie zjechać w lewą stronę. No jest to kurde znowu niewykonalne. No i znowu się pokićkało. To ten GPS tak prowadzi na tym serwerze, że ja cię pierdolę. No patrzcie, punkt jest na dole, a ja jestem na moście i co ja mam zrobić? Skoczyć razem z tym autem tutaj, czy co? No niestety nie. Trzeba tutaj jakoś nawrócić i niestety zjechać po swojemu, no bo ten GPS jest tutaj strasznie zawodny. Tu chyba słaba nawigacja na tym serwerze jest. No ale jak jest słaba nawigacja, to zawsze znajdzie się jakaś dziura tutaj. No i my będziemy sobie mogli elegancko przejechać. Zatrudniamy fryzjerki oraz fryzjerów bez doświadczenia. 2000 dolarów premii, lokal Vespucci Canals. Pytanie, gdzie to Vespucci Canal jest. Patrzcie, mam w ogóle zaznaczone to za ileś tam kilometrów, ale dojechałem i dostałem 194 dolary. Zajęło mi to 7 minut to przepracować. No i muszę to odebrać po prostu w urzędzie. No i to taka praca dorywcza. Jeszcze tam kogoś na fryzjera szukałem, ale to raczej nie mój klimat. I chyba rzeczywiście będę się musiał gdzieś wieczorem wybrać na bardziej jakieś tutaj ciemne, szemrane rewiry, no i tam coś pokminić. A w tym odcinku, moi kochani, by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba i komentarz. Był z wami s00pcan. Do następnego. Yo!